Dzień dobry Państwu, nazywam się Karo Lilpop i chciałabym Państwa zaprosić na moją wystawę do Galerii Schody, która znajduje się na Nowym Świecie 39. Wystawę można zobaczyć od 25 listopada do 7 grudnia. Serdecznie zapraszam. Jest taki moment latem, przed burzą, kiedy dobrze znany krajobraz staje się nagle dziwnie niepokojący, a jednocześnie pociągający. Wydaje mi się, że tak się czuła Alicja, kiedy przeszła na drugą stronę lustra. Lubię łapać takie chwile i zatrzymywać je na płótnie. Dlatego jeśli ktoś z Państwa dzięki moim obrazom będzie mógł zajrzeć pod powierzchnię rzeczywistości, będzie to dla mnie wielkim sukcesem.